Witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Mackowyyy i rozpoczynamy kolejną przygodę w Assassin's Creed Mirage. Na początku tego odcinka, bo oczywiście musimy udać się do naszej siedziby e, ukrytych i porozmawiać z Rebeką, więc tam właśnie się udajmy. A w międzyczasie zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę. Zobaczymy, jak Rebeka zareaguje na naszą wykonaną już misję. Mam nadzieję, że będzie zadowolona, chociaż po ostatniej naszej rozmowie narzekała trochę na tempo wykonywanych misji. Chyba nie powinienem tak po prostu bezpardonowo tutaj spadać, ale wyklepię się. Gdzie jest wejście? Na górze. Nie, tej małej asasynki nie ma. Buenos Aires.
Our prodigal hidden one returns.
Marnotrawny?
Finally, you found the path back. What do you have for us?
The one we are looking for is a Dimiyun, someone out of Baghdad.
You are certain?
I found proof. They were working with the tax collector and the harbor master. One used the guards to harass and extort coin from the Dimiyun. The other seized goods at the docks.
Extortion, I understand. But seizing goods? More objects from these ancient beings they worship.
To chyba nic dziwnego, nie?
They are looking for a rare hairpin imported from the East Road. It will be up for auction at the Da'irat al-Mal.
Na które mamy oczywiście zaproszenie.
An official invitation into the auction. Now, we have a way in.
Nie, nie. Ja
Well done.
Our target has to be someone connected to both Al-Anqa and Al-Kululu.
mam jak tam wejść.
Someone working closely with the officials.
Kululu.
Informers heard whispers of the Khalifa's treasurer. In recent times, they have been quite involved in the businesses of Karkh.
Someone like that will no doubt make an appearance at the Da'irat al-Mal.
We should prepare, so I will scout ahead. Meet me near the souk when you're ready.
Dobrze, Roshan.
Not a lot is known about this person. Underestimating your opponent is a fool's folly.
Worried? I will tread carefully.
Jak zawsze. Ale w międzyczasie może sobie zmienimy. Tak dla różnorodności. Strój abysyjskich rycerzy. No nie, w tym biegać nie będziemy, ale myślałem, żeby powrócić do naszego klasycznego zielonego stroju, w sensie zielonego, ee, z tym barwnikiem, tak żeby po prostu, bo za dużo to w nim nie pobiegaliśmy. A, możemy podejść oczywiście też do naszego tutaj e, kowala, że tak to
Well met.
Welcome, welcome.
ujmę, rzemieślnika. Odblokuj narzędzie.
What is new from the workshop?
Take a look.
Take a look. Mamy pułapkę i mamy wabik. Hmm.
Niewielki ładunek wybuchowy, który odciąga strażników od Basima. Można zmienić w broń. Czyli mogę nim rzucić w grupkę. <clears throat> Dobra, tak czy siak musimy sobie coś odblokować. I weźmy sobie, odblokujmy pułapkę.
Is that it?
If you can improve this in any way.
Be my...
Czy my coś tutaj możemy zaktualizować? Możemy oczywiście. Zaodblokujmy sobie. Zwiększona pojemność przyda się. I tutaj już nie mamy jednak śrubeczek do zrobienia tego.
See.
My...
Goodbye.
Dobra, żegnam, dziękuję, bardzo miło mi było. Brak nowych zleceń. No gdzie ty, Basim, na futrynę drzwi się pakujesz? Cztery pułapeczki mamy. Teraz zerknijmy, co tutaj możemy. Możemy spotkać się z Roshan. Albo... <clears throat> Z Roshan. A zobaczmy też zlecenka. Czy my mamy coś blisko? O, jakiś mieczyk tutaj jest. I jest to blisko. Więc zróbmy sobie tradycyjnie na początek odcinka jedno ze zleceń. Tak, żeby można powiedzieć rozgrzać się przed całą akcją. Potrzebny jest nam handlarz broni, hmm, który ów znajduje się za płotem? Czemuś ty tak skaczesz durnowato, miałeś w kompletnie w inną stronę zbiec. No tędy nie wskoczysz, nie? A, jak zwykle, Basimie, zepsułeś mi całą ścieżkę. <clears throat> Piękny ślizg. Tędy mogę wejść teoretycznie. Sektor czysty. Nikogo podejrzanego nie udało nam się zauważyć. Tu pewnie zaraz będzie już gorzej. No tak. Już myślałem, że nie pojawi mi się ikonka.
Panie handlarzu, gdzie pan się chowasz? Dobra, trzeba skorzystać z pomocy Enkidu.
What do you see?
Okej, odnaleziony. Czy ty jesteś gdzieś tutaj na dole? Tak, na dole jesteś. Siema.
Beshi sent me. I am here to help you to safety.
O!
I do not know you. Am I just meant to take you at your word?
Robimy za eskortę.
Do you have a choice?
Fine. I know a way out of the city. And remember, I have eyes in the back of my head, in case you plan to stab me from behind.
Ty, co przyspieszył?
Look, a threat to be met, preferably by you.
Your stench must have warned them off.
Keep your distance.
Keep your distance.
Murder! Killer here! Murder! Run away! Baghdad is cursed! Cursed!
Czy ty jesteś odwrócony w moją stronę? Nie.
The course is clear.
Unikam wszelkich obrażeń jak tylko można. Tylko że powinienem to bardziej skrycie zrobić, bo teraz to już mam nawet dwa punkciki zagrożenia. Ale nie z takimi rzeczami sobie już radziliśmy. Brama Basry.
There is trouble ahead.
Oczyść okolice.
Hey, that's your face on the poster! Want you here? Meet your god! That's right.
Kill him! Kill him!
No, już mamy trzy pół kreseczki w ogóle tutaj zagrożenia. No kto by się tego spodziewał? Tam mamy też jakiś plakat, ale... Daleko jest ten plakat?
Better not come after me, lunatic. Where is the short? He must face the law!
The things that pass for art these days.
Dobra, czyli został jeszcze jeden jegomość.
The course is clear.
A tam murder, murder, weź, nie drzyj, nie powiem czego brzydko. Ale nim przystąpimy do zadania głównego, to na pewno będziemy musieli e, troszkę sobie tą naszą złą reputację ściągnąć w dół.
When the wall collapsed, we weren't close enough to hear screaming.
A plakatów jak nie było, tak nie ma.
Have you known the rebels long?
Long enough to believe in their cause.
O, plakacik. Kurczę.
Look, a threat to be met, preferably by you.
Wait. Not you! I... Huh? Who's? Nothing to worry about.
Your own mother won't recognize what's left of you.
You pay for your sins!
Kill him, kill him, kill him.
The course is clear.
Wszystko zostało tutaj ładnie, pięknie zorganizowane. Kolego sympatyczny, możemy iść. Daleko masz do tego domku jeszcze? Narażasz mnie po prostu na złą reputację.
We're safe now. You have my thanks and my trust.
O, ciekawe co ja z tego dos- tytułu dostanę.
Done to perfection.
Dobra, plakat na pewno, na dzień dobry. Niedaleko też jest punkcik synchronizacyjny.
I need to get rid of these.
Miecz Rustama. Uuu.
It was your time.
Naprawdę? Ktoś tutaj to widział? Rany. Naprawdę nie oczekiwałem tego, że po prostu aż z tak złą reputacją będziemy sobie tutaj biegać. O, czekaj, złaź mi stąd. I teraz możesz wejść na górę. Odbębniony kolejny punkcik synchronizacji, więc na plusik dla nas. E, ale też nieopodal był na pewno plakat do zerwania. Tylko musimy wyczaić, w którym to było miejscu. Gdzieś tutaj chyba na prawo. Dokładnie. Dokładnie. Tu żadnego plakatu nie ma, ale jest tutaj.
They are looking for me.
Żegnam. Wy mi chyba nie jesteście chyba jakoś yy, potrzebni, nie?
Best I stay hidden. Best keep to the shadows.
No i elegancio. Chyba już nikt mnie nie szuka, nie? Wszystko na to wygląda. Dobra, zejdź, wejdźmy sobie w nasz tutaj ekwipunek. Miecz Rustama. Reakcja łańcuchowa. Każdy kolejny atak zadaje plus pięć obra... Uuu. Całkiem niezły ten mieczyk. Czy w umiejętnościach my mamy jakieś dwa punkty? Możemy wydać jak najbardziej. Eee, mistrzostwo doliniarstwa. Okej, dobra. To teraz, jako że mamy już tutaj hmm, jedno zleconko wykonane, to wrócimy do naszej Roshan, która jest y, Nieopodal, więc machniemy sobie w punkcik szybkiej synchronizacji, nasz punkcik widokowy, żeby móc się szybko dostać do Roshan i zaraz do niej dołączymy. Faktycznie jesteśmy, można powiedzieć, już po rozgrzewce, także zobaczymy, co ciekawego w całym tym zwiadzie. A to jest punkcik, który przed chwilką ogarnęliśmy. Co Roshan po całym tym swoim zwiadzie wykminiła. Ach, do wody! Kąpiel z rana jak śmietana. Dobra, mości Roshan. Czy tu masz coś interesującego? Szton kupiecki. Kolejny szton kupiecki. No chyba nic tu ciekawego już nie macie. To już pójdziemy sobie ładnie, pięknie górą. Witaj, Roshan.
The plan is simple. Enter the auction as a merchant wishing to bid on exotic artifacts. We know they want the hairpin, and we know they will be at the auction. They already let it slip through their fingers once.
Czyli pozwolą jeszcze raz.
When the hairpin appears, I will watch the crowd and make sure to obtain it. That will secure a meeting with this treasurer.
I am fully confident they will bid on it, whatever the cost.
Yes. I will gather as much information as I can about this treasurer before the auction starts.
For someone in their position, there will be no lack of whispers.
Hmm, ploteczki plotunie.
The first feather without a head. It is your duty to find the right one. Do not let yourself get distracted. Focus on the mission at hand. It does no one good to linger on things that do not exist. This is real.
I understand.
I nie masz się co martwić, Roshan. Na pewno znajdziemy odpowiednią osobę do tego.
Silence is better for the wise, and how much more so for fools. Habban muwaffaqan.
Ach, wasze jakieś dziwne zwroty. No, Enkidu.
Do you think we need luck?
Nie będziemy polegać na szczęściu. Będziemy polegać na umiejętnościach.
There is a rot in Karkh, Treasurer. Property stolen, merchants extorted, foreigners tormented. Corruption is rank and everywhere. But you are at its heart. Even now, your poison spreads along the East Road to lands untouched by the Order's venom. I hear you hunger for a hairpin. One up for auction at the Da'irat al-Mal. I will play the rival for your heart's desire and draw you from the shadows.
Pewnie to jest jakiś klucz. Wygląda mi na kobietę. Zabij skarbnika, poszukaj informacji, które pozwolą ci ujawnić tożsamość. Z przyjemnością. Co? Zatem pewnie odpalamy Enkidu.
Show me the path ahead.
Czy po prostu mamy się wbić do środka i zobaczyć, co nas ciekawego tutaj czeka? Dobrze. Wedle życzenia. Czy ja mogę sobie jakoś ładnie stąd zejść? Informacji na bazarku.
Refreshing to see the bazaar so lively. The traders only bring in the finest spices I want during the auction.
It is a time to buy the exquisite, to mingle with elite, and to dress in your finest.
Yet we still have persons dressed in a hood.
Nie, to my. Czy ja tobie, kolego sympatyczny, mogę sprzedać
Peace, friend.
Nice to see you.
wszystkie moje pierdółki?
May I see your...
Please.
Eee, sprzedaj wszystkie drobiazgi.
Not wise to be short of these.
Coś ciekawego my tu mamy? Niebieski rustam, jasnobrązowe.
Your gear needs...
Nie jest więcej ciekawego.
Will that be all?
Tak? Wszystko? Dziękuję.
I...
Safe travel.
Ceramics and textiles from the East. Took a while to get past the blockade, but they made it for the auction.
Tutaj mamy na pewno do zgarnięcia przysłowiowy kodeks. I co my tutaj mamy ciekawego? Tam ktoś mi się podświetla.
Zatem do niego się udajmy.
Basim! Liar!
Should have known you would be here, Kong.
No, kolega od herbatki.
Ha! You know me.
Do you have any information about the treasurer? Someone who works for the Khilafah?
The treasure? Hmm. I do have something, but, you know, it hurts to give precious information for free.
A, będzie... Właśnie.
What job do you need doing now?
<laughs> Already know what is on my mind, eh?
Jak zwykle, wykorzystywani.
You see, little Finch, the Da'irat al-Mal is not only an important event for the upper class of Kach, but also for thieves.
Did someone take something of yours again?
A precious ceramic saucer. Luca has it. He has always been jealous of me.
Ah, where do you think it is?
I knew I could rely on you, little Finch. You should be able to find it in the crates near his stall.
Be right back.
Dobra, to tam się zatem udamy. Gdzie ty, kolego sympatyczny, masz ten ceramiczny spodek? Podejrzewam, że warto się do ciebie dostać od drugiej mańki. O ile jest to w ogóle jakkolwiek możliwe. Ale jak widać chyba nie. Więc idziemy normalną drogą. Prosto na konfrontację.
إنه مقزز جدا.
I assume you heard about the commotion a few stalls down.
Do not tell me it's Kong and Luca again.
Oh, not them this time. Another pair of traders fighting to get a stall near the auction.
This must be the stall Kong mentioned. Now to find that plate. Yeah.
Nie wiem, jak daleko mam to tylko odsunąć. Ale wygląda na to, że bardzo daleko. Czy tu mam coś do rozdupcenia? Do góry, Basimie, bardzo dziękuję. Mhm. Rzut.
Skrzynia przeszukana. Tutaj żadnego wielkiego przejścia nie mam.
Best to get them right by the
Gdzie jest luka?
You ever been down to Abdullah? Like it there. He's got a nice bit of land off the
No, zasadnicze pytanie. Tylko że kurczaczki pieczone. Czy tu jest przejście na górze? No takie wygląda, ale... No jak ja mam się przedostać na drugą stronę? To nie jest przejście. No mości państwo, halo. Tu na pewno ktoś wyjeżdżał. Tędy nie wskoczę. Możesz na górę? Dziękuję. No mamy mały problem. Wyjedziesz tędy? Wyjedziesz. Pokombinujmy, ale nie wiem, czy to jest... To jest sensowne.
Trust Kong to own a plate like this. Now maybe he will tell me what he knows about the treasurer.
Nasza chwila chwały. Przygotujcie się, chłopcy.
Hmm.
W końcu nadeszła wielka aukcja.
Suspicious activity on the rooftops.
Strażnicy będą zajęci, więc będziemy mogli w końcu poczęstować się ich złotem. Dołącz do mnie na dachu, a zaczniemy działać. Chyba że któryś z was woli jak tchórz uciec z podkulonym ogonem.
Dobra, możemy zatem wrócić do naszego kumpla Konga. Plum. Nikt nic nie widział, nikt nic nie słyszał. Ty masz jakąś inną e, tutaj pogawędkę. Idziesz i normalnie wszystkich w, o, przewracasz po drodze. Ja nie wiem, jak tak można.
Here.
Little Finch delivers once again. Just the very thing I need to complete my set.
I thought this was yours.
It is now. Anyway, listen close. I was having my usual afternoon tea when I overheard two ladies speaking about an order they fulfilled for the Da'irat al-Mal. They made a beautiful robe for the treasurer with intricate Eastern embroidery. Open your eyes to that.
Eastern ware. Thank you, Kong. The treasurer is likely a foreigner from the East.
To nam pomogłeś. Kolejna wskazówka odkryta. Dobra, ale tak czy siak tam mamy jeszcze jednego gościa z lupką, więc tam się udamy, ale to śledztwo sobie już będziemy kontynuować w następnym odcinku. Także ja na chwilę obecną bardzo wam dziękuję za oglądanie i tradycyjnie widzimy się jutro o siedemnastej. Do zobaczenia.